Siemka, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie potencjalne scenariusze tego, jak będzie zachowywał się Paryż. Rozważymy, jaki los czeka go po końcu promocji, kiedy mogą pojawić się pierwsze zyski, przyjrzymy się bardzo kuszącym szansom na zarobek, no ale i zagrożeniom, które na Paryż czyhają. SkinsMonkey to strona do wymieniania i kupowania skinów, która nie policzy wam cen naklejek do wartości skina. Zasponsorowali też konkurs na tą koskę. Jeśli chcecie wziąć udział, trzeba subskrybować kanał i lajkować oraz komentować wszystkie filmy ze wstawkami SkinsMonkey i dokonać minimum jednej wymiany na stronce tutaj z kodem RAFIKOS. Dodatkowo jeszcze możecie do 5 dolarków nawet wyciągnąć za friko. Powodzenia w konkursie, no i w szukaniu jakichś fajnych, ciekawych craftów. Na samym początku to, ile trwała będzie promocja. Rio trwało około 2 miesiące i ten optymistyczny, no ale i bardzo mało prawdopodobny scenariusz zakłada, że Paryż skończy się dużo wcześniej. W takim rozdaniu kapsułki i naklejki pikłyby w górę w short termie bardzo znacząco. Opcją bardziej realistyczną, no na którą raczej bym się nastawiał, jest sytuacja, w której Paryż ma najdłuższy okres trwania promocji w całej tutaj historii. Ponad 2 miesiące i tu pytanie, czy koniec będzie niezapowiedziany? Lepszy scenariusz pod inwestowanie, no to jest właśnie ten, że go nie zapowiedzą i tak z dnia na dzień po prostu zniknie. Jeśli będzie zapowiedziany, jak w przypadku Rio, że tam tydzień chyba wcześniej ogłosili, kiedy się kończy, no to wtedy ludzie jeszcze w tych ostatnich dniach dokupią kapsuł. Patrząc na wcześniejsze wydarzenia, gdy promocja się kończy, ceny kapsuł lecą w górę. Jeśli kupicie na Buffie, sprzedacie na Steamie, to fajnie można przenieść kapitał, no ale i fajnie też zarobić na short term. Po tym krótkim okresie może się wydarzyć sytuacja podobna do Antwerpu albo do Rio. Wpierw scenariusz optymistyczny, hype CS-a dwójki ciągnie kapsuły w górę, ich ceny rosną do złoty 50, może nawet wyżej, no i siedzą na takiej stagnacji, no i można liczyć zyski i spodziewać się jeszcze większych w przyszłości. I to jest coś podobnego, jak się wydarzyło na Rio, że po prostu po końcu promocji to elegancko sobie leciało w górę. No tam nie było to spowodowane hypem jakimś na te naklejki czy coś, no tylko po prostu tym, że no ludzie nie byli skłonni do inwestowania w to, przez to, że no te naklejki były relatywnie brzydkie. Druga opcja jest bardziej zbliżona do Antwerpu. Po początkowych pikach Paryż poleci sobie w dół, no i utrzyma się na stagnacji kilkudziesięciu groszy za kapsułkę. W przypadku Antwerpu taki stan rzeczy utrzymywał się kilka miesięcy. No i jest też opcja gdzieś pomiędzy, że Paryż zatrzyma się gdzieś po środku między zyskami a stratami. Stagnacja, która obejmowałaby ceny podobne do tych, co podczas promocji. Co do wydarzeń, które mogą jeszcze wpłynąć na spadki Paryża, to po pierwsze operacja. Myślę, że szansa na wyjście operacji plus CS-a dwójki jest relatywnie mała, no bo wiecie, po co CS2 sam w sobie jest hypem, I operacja też, więc lepiej najpierw im dać CS 2, no i potem dopiero operację. Jak już się ludziom znudzi CS 2, to jeszcze wrócą dla operacji, nie? Kolejnym oddalonym w czasie zagrożeniem jest Major w Kopenhadze w 2024 roku. Jeśli naklejki będą bez tła, no i będą ładne, to Paryż, Antwerp, Sztokholm mogą to boleśnie odczuć. Coś podobnego, sytuacja podobna do tego, kiedy wszedł Paryż. Szanse to na pewno napływ graczy na CS 2. Jeśli premiera zostałaby przesunięta z okresu letniego na na przykład wrzesień, promocja by się skończyła, no to ten napływ graczy musiałby skupować kapsułki, naklejki już stricte od nas. Co za tym idzie, supply zacząłby być już zbijany. To kilka omówionych przeze mnie zdarzeń. Kombinacji i alternatyw jest jeszcze dużo więcej. Myślę jednak, że te są najbardziej istotne, no i przedstawienie ich pomoże Wam ocenić ryzyko i szanse, kiedy będziecie chcieli inwestować.